Dobra, wracamy, słuchajcie, bo miałem chwilowy przestój. Jak to mówią, zerwało połączenie, ale już jesteśmy. Słuchajcie, ten dzień jest dalej taki sam, jaki był, więc po prostu chciałem przeczekać i zrobimy z tego jakby drugi już odcinek. E, dobra. O, sto dwanaście, proszę pana, to mi się podoba, dobrze pan u mnie czekał. E, no tutaj już troszeczkę słabo i to dużo. Dobra, słuchajcie, mamy dziewiątą, ale mamy jeszcze ludzi. jedenaście trzysta mamy na tę chwilę, więc zarobiłem dyszkę, na prawie dyszkę zarobiłem, można tak powiedzieć, bo chyba zostałem na cztery siedemset. Oczywiście w ciągu dnia nic nie kupowałem, więc yy, zostawiłem, bo chcę zobaczyć, jak to będzie wyglądało. A, i ceny, słuchajcie. Wiadomo, tutaj cenami można się bawić i ja tutaj dałem sobie grosz, maksymalnie dwa grosze od ceny, którą oni chcą, więc po prostu jak tutaj o... Yy, niech ktoś do mnie podejdzie. A ci pewnie wiecie, o co chodzi, nie? Że po prostu ta cena jest o dwa grosze taniej u mnie, żeby do mnie przychodzili, yy, niż do kogoś innego. Yy, czterdzieści trzy i tam jest pięćdziesiąt pięć, dobrze widzę. Dobrze widzę. E, oj. I tak to zrobiłem, dwa, trzy, dwa grosze, dwa centy, jeden cent taniej jest u mnie. E, a niektórzy właśnie te ceny zawyżają, że tam nie wiadomo, jak masz euro, no euro, dolara więcej, no to ci będą marudzić. Jeżeli masz tam trochę więcej, to też będą marudzić. Mm, więc nieraz troszkę to obniżyć. Ja powiem wam, że jak nawet dałem na dwadzieścia groszy, że tak powiem, już będę mówił polskimi, żeby nie było. Eee, dałem dwadzieścia groszy taniej, słuchajcie, to powiem tobie, że ten towar co prawda schodził, ale jakoś klientów nie widziałem, żeby mm, było ich więcej. No, chickena nie ma, no niestety. E, więc nie widziałem jakiejś takiej dużej różnicy, słuchajcie, że mm, czegoś brakowało. Nawet w towarze, albo w tym bardziej w klientach. Więc nie było ich dużo. Tam widzę, że pan w garniturku i tutaj jakiś pan wchodzi sobie jeszcze. Dobrze, do mnie, do mnie już nie idźcie. Eee, zobaczmy tak, ja za i tak sobie zaraz to posprawdzam wszystko. Nie wiem, czy wam magazyn pokazywałem, pewnie chyba przez chwilę tylko. Tylko to zrobię już na kolejny dzień, więc zrobimy sobie jeszcze jeden dzień tak szybko. Eee, jak to mniej więcej wygląda, tam muszę poz-, po-, no, pozmywać. O, ładnie. Dobra, o, tutaj kolejny. Dobrze, że to pokazuję, co trzeba zrobić. Okej, pan książkę kupił. Dobra, towaru mamy. Co prawda ten towar jest, więc nawet jeżeli bym puścił kolejny dzień bez straty pieniędzy, to ja naprawdę można tak naprawdę jeden dzień zatowarować i dwa dni nie kupować. To też jest jakiś tam pomysł, ale niektórzy, jak ja widziałem, że niektórzy full półki mają i coś tam zarabiają, ale chyba też szału nie ma. Dobra. Eee, dobra, zarobiliśmy tak naprawdę jedenaście tysięcy chyba powinniśmy zarobić, czy tak mi się chyba wydaje. Zobaczmy, ja sobie to oczywiście zapiszę, żeby nie było, bo ja nie wiem, kiedy to zapisywałem. I zobaczcie.
E, sto dwadzieścia cztery osoby. Tu oczywiście niezadowoleni z towaru, za drogo chyba było, nie wiem czy ceny sprawdziłem, oczywiście, że nie było produktów, e, mniej więcej tego chickena, e, więc sto dwadzieścia cztery klientów, dziewięć i pół tysiąca na plusie. No, zarabiam, ja ogólnie dziennie zarabiam dwa trzy tysiące w zależności od dnia. Staram się minimalizować te wypłaty, w sensie kupowanie rzeczy tak do pięciu tysięcy, nie przekraczać tak za bardzo, no ale te, teraz też nie da się tego za bardzo mm, sprawdzić, bym musiał kontrolować. E, więc tak maksymalnie staram się do pięciu tysięcy wydawać dziennie, żeby ten przychód był większy. Co prawda tutaj, jak sami widzicie, też właśnie za pracowników mam dużo, to oczywiście są te kredyty i te, które sk-, nie, nie opłaciłem sam, bo chci-, nie chciałem tego na razie robić, więc bo oni mi sami to zabierają. Więc gdyby nie te trzy rzeczy, że tak powiem, no to bym tak naprawdę miał tylko pracowników, więc, y, miałbym tysiaka do przodu, czyli trzy tysiące. U mnie jest taki trzy tysiące dzienny przychód, więc jeżeli chciałbym powiedzmy teraz mm, zarobić pieniądze na kolejną licencję, bardziej na rozbudowę, yy, sklepu, yy, to tak naprawdę sześćdziesiąt cztery, trzy tysiące dziennie, no to już dziesięć dni to jest trzydzieści, oczywiście przy dobrych wiatrach. trzydzieści, dziesięć dni, no to tylko kurde, te, ci klienci, co z nimi jest nie tak? Magazyn wygląda tak, słuchajcie, tutaj mi się raz kliknęło przez przypadek, no słabo, no lipa w ciul, nie, no ale półek nie, niektórzy to zatowarowane mają te magazyny, a u mnie o puste półki. A to są puste kartony, bo nieraz po prostu, żeby coś przełożyć, oczywiście jak tego kiedyś nie było, no to chodziłem z kartonami po prostu, po każdy do czegoś innego. Dobra, słuchajcie, mamy dwanaście trzysta, przejdziemy sobie jeszcze jeden dzień. Eee, więc jedziemy. Na pewno alkohol, bo on jest bardzo ważny, kupię jego. Tutaj widzę, że tego nie muszę, tego kupimy na raz. Raz. Tutaj co prawda nie muszę, ale kupię, choć tego może bym wziął dwa razy, bo tutaj, po ile to jest? Po dwanaście sztuk. Dwa, to będzie półka, czyli kupię jeszcze jeden. Tego oczywiście kupujemy z dwa razy, tego może raz kupię, czyli już tak naprawdę zobaczcie, mam tysiąc trzysta już, y, tysiąc dwieście z groszami za sam alkohol poszedł, nie? On jest oczywiście, za niego dobrze można dostać, więc po prostu go biorę. E, to weźmiemy po jednym, tego chyba nie będę brał, to wezmę jeden, jeden, jeden. Papier oczywiście dwa razy. Oni go sobie dokładają. To jest chyba tanie nawet, siedemnaście. Nie, no wiadomo, zawsze grosz ważny, więc yy, zostawię. Dobra, kapsułki weźmiemy, to zostawimy, to weźmiemy, to weźmiemy, to zostawimy. Dobra, weźmiemy, bo też jest mało, to zostawimy. Książkę zawsze kupuję po jeden, co... A nie, to też jest pieniądze. Ale oni te książki biorą jak głupi. Dobra, weźmiemy to. Dobra, tutaj mam powinno starczyć. E, weźmiemy te, tutaj widzę, że już chyba nie kupują tych. E, tak weźmiemy, mleczka weźmiemy też dwa razy, bo i tego też zawsze biorę dwa razy. E, to weźmiemy raz, cyk. Kurde, trzysta muszę wydać, no dobra. E, To weźmiemy. Dobra, to weźmiemy, to zostawimy. Weźmiemy, zostawimy, zostawimy, zostawimy. Dobra. Pyk, pyk. Zostawimy. Zostawimy, zostawimy. I zostawimy. To po jednym. To wezmę dwa razy, bo to schodzi. To też wezmę dwa razy, to wezmę raz. Okej, dobra, to mniej więcej tak to wygląda, słuchajcie. Zaraz zobaczymy. I na tę chwilę już mam trzy tysiące, słuchajcie. Przejechałem sobie już, patrz ile alejek przejechałem, tam plus alkohol. I już trzy tysiące wydałem, więc mi się wydaje, że w dwóch jeszcze te dwa tysiące, dwa tysiące wydam. Chipsów nie biorę, to wezmę, bo to olej, to to. Dobra, o tutaj akurat go bym miał, ale on ile kosztuje? czterdzieści dwa, dobra. Eee, to jest dziesięć sztuk, to powinno starczyć. O, to jest tanie, więc to wezmę dwa razy. To wezmę, to z osiem, muszę dwa razy wziąć niestety, bo tego nie ma. Dobra. Eee, teraz tak, to muszę znowu zabrać, tylko kurde, oni te pizze dokładają, słuchajcie, tych pizz nie mogę kupować. Eee, lody wezmę, no bo mam tylko dwie, dwa, dwa miejsca na tę chwilę. Tego nie muszę, tego jest dużo, to usunąłem, to weźmiemy. To, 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 to weźmiemy, widzę, że tu są tylko dwa, więc tego już chyba nie ma. Tego trzy, sześć, dziewięć, dwanaście, piętnaście, dwadzieścia by było ponad, ale to siedemnaście kosztuje, dobra, to weźmiemy. E, kurczaków wezmę trzy, cztery niech będzie, żeby było. Tego nie bierę. I nie bierę. To wezmę tylko. Dobra, słuchajcie. Zmieściłem się tak naprawdę, miałem ile, kurde, jedenaście tysięcy, czyli zmieściłem się w czterech, tak? cztery, dobrze liczę? pięć prawie, no dobra. E, niech oni to sobie dokładają. Co prawda teraz widzicie. Aha, lodówek nie sprawdziłem jeszcze. Zawsze o nich zapominam, kurde. E, co to jest? dwa, siedem, tutaj będzie mało, więc muszę wydać. Kurde, jak tak mi na tych licencjach zależy, że staram się jak najbliżej, jak najmniej wydawać tych pieniądzów, że tak powiem, e, żeby kupić. No to to już jest drogie, no to to już muszę. Mm, ale tu mam tylko dwadzieścia siedem, to zostawimy. Ile to kosztuje? trzysta na, na razie, nie? E, wiecie, słuchajcie, to są takie drobnostki, nie? Jak wy tam, jak wy to oceniacie, jak wy byście to robili? E, dobra, tu weźmiemy jeden, jeden i jeden, bo to wystarczy po jeden, żeby tylko to za, zatowarować. No tego wezmę już dwa razy, żeby nie było. Masła weźmiemy dwa. A ile to jest masło? Nie pamiętam. Dobra, to tak, to tak. Zawsze po jajkach wezmę. Widzę, że tutaj już pusto się porobiły. Te jajka schodzą. Wezmę teraz wodę dwa razy, bo to potrzebne. Napój weźmiemy raz, kolę weźmiemy raz. Tego nie biorę. Tego nie biorę, bo tutaj mamy jeszcze... No dobra, to już wezmę. Browarków nie biorę i to weźmiemy. No i słuchajcie, tak naprawdę wydałem teraz więcej niż pięć tysięcy. To... No, dobra, zostawmy sobie to. Niech oni to rozkładają. Teraz tak, co prawda towar mam, to w ogóle nie schodzi. W ogóle co to jest? Zarabiam trzy dolary, trzy, no trzy złote, liczmy, że to polskie. Yy, trzy złote, tutaj mam trzy pięćdziesiąt.
Ja tak naprawdę sklep mogę otworzyć, oni mogą to dokładać, bo, bo po prostu towar mam na półkach, więc yy, mogą dokładać. Ketchup chyba wziąłem. Ja im pomogę, otworzymy sklep. O, akurat ketchup wziąłem. Yy, tu gdzieś go miałem, dobra. No i jak wy to, jak, jak oczywiście wygracie w tę grę, to jak wy to robicie, jakie macie pomysły, jak jakiś plan na to i tak dalej, i tak dalej. Nie? Jak wam się podoba w ogóle moje ułożenie towarów, moich półek, co prawda pomysłów, gdzie co ulokować, jak co kupić i tak dalej. Nie? Każdy ma tam pomysły swoje, każdy by to zrobił inaczej. Ja sobie zrobiłem tak. Co prawda mam tego towaru dużo i to kurde nieraz mówili, jak tam czytałem, że im więcej towaru, to im więcej rozbudowy, to tym więcej ludzi. Wiadomo, są mody, które pomagają zwiększyć ilość klientów na sklepie, ale na tę chwilę to nie działa. Bo po prostu aktualizacja weszła i, i jeszcze tego nie poprawili. Dobra, nie będę biegał, żebyście widzieli, bo dostaniecie jakiś zawału czy coś oczopląsu. Dobra, towarek dołożony, ładnie, pięknie. Panowie tutaj, kurde, byście posprzątali to tutaj, co nie, a nie tak siedzicie, stoicie, jak nic nie robicie, tylko kasujecie. Szynku. Dobra, tu gdzieś była. Yy, o, co, już ci czegoś brakuje, czy mi się wydaje? Nie, wydawało chyba mi się. E, dobra, to damy tak, troszkę rozdzielimy to, żeby to było widać, że tutaj coś, jakiś towar leży na tych półkach. I zobaczcie, mamy jedenastą i, i kurde, dopiero jakieś pierwsze pieniądze wpływają. To jest masakra. Olej, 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 oliwa. Dziup, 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 dziup. Staram się tak nawet towar dawać, żeby maksymalnie trzy półki ogarniać, bo to co prawda nie chcę towarować wszystkiego, bo tych pieniędzy dużo idzie, więc po prostu staram się, tak jak mówiłem, na dwie, trzy, trzy maksymalnie półki, żeby ten towar leżał. Ja wiem, że niektórzy mają na fulla i się tym dobrze bawią, ale ja tutaj chcę jakąś ogarnąć kolejne licencje, kolejne mm, e, rozbudowy. Aha, ja na kasie siedzę, oni mnie wołają. Czemu nie mówicie? Dzień dobry, czemu pan nic nie mówi? Proszę pana, no. Niech pan się nie boi. Dziękuję, wyliczył pan, to mi się podoba. O, pan widzę, że na grubo. A pan pewnie nie wyliczył, no pewnie, bo po co? dwadzieścia dziewięć, sześćdziesiąt cztery. Kurde, jakby te polskie złote były, to było fajnie, tak szybciutko tutaj jednak ta dwudziestka piątka. Zapalę, słuchajcie, od razu światło, bo nie chce mi się potem wstawać, bo będą ludzie. Eee, dobra, tutaj mamy to, tu widzę, że towar jest, na razie mnie nie wołają. O, właśnie. No, wilku mowa.
O, ale pan trafił. dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. No, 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 no. Dobra, pomogę wam tutaj coś. Nie, no dobra, żartowałem. Nie będę wam pomagał. Was jest pięciu, a ja jestem sam. Ja muszę sklep posprzątać. Brudno na tym sklepie. Nikt nie ruszy miotłą. Dobra. W ogóle szkoda, że nie pokazuję jakiejś ikonki, gdzie leży jakiś towar na podłodze. Tylko przy zamiataniu to jest fajne. Przy, przy myciu. No, tam widzę, że jest jedno. Kurde, powiem wam, że przy tym świetle biała, biała podłoga jednak daje po oczach, więc chyba będę, w, może nie teraz, ale kiedyś zmienię podłogę na ten inny kolor, taki ciemniejszy. Już do pani idę. Nie, miałem do pani iść. A pani sobie poszła. <laughs> Nie ten guzik nacisnąłem. Yy, samoobsługowa. I słuchajcie, mamy godzinę trzecią. Yy, I osiem tysięcy. No pomóż pani, pomóż. A, to ta pani, co ode mnie odeszła. Pani do mnie nie przyjść nie chciała. Znaczy się pani do mnie przyszła. O! Pani ma bliźniaczkę. Dzień dobry, panią teraz obsłużę. E, ile pani ma wyliczone? Nie ma pani wyliczone. Dlaczego? Co to ma być? Do widzenia pani. Zobaczmy, jak tu wygląda sytuacja. Może w końcu te pizzy zmienię, pizzę zmienię. Kurczaki mamy, dobra. Może tak po kawałeczku zabiorę to stąd. O, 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 o. Cztery, cztery, cztery. Uwaga, czy się uda? Jeden. Dwa, jest. Udało się. Szybko, już tam idę do kasy. Szybciutko, szybciutko usuńmy to. Zabierzmy to. O, ładnie. Teraz już wszystko mamy to, co chciałem. A, on pizzę dokłada dopiero, a to chyba to inna. Dzień dobry. Mam nadzieję, że pan długo na mnie nie czekał. dziewięćdziesiąt sześć. Dobrze, osiemnaście, tak? Dobra, do widzenia panu. Kurde, jak to wygląda ładnie. dziewięć tysięcy. Czemu tak mało tych rzeczy kupujecie? Halo! Tyle tego macie towaru, a wy co, jakieś takie rzeczy pomalutku. No i słuchajcie, to jest ten drugi dzień, który gram z wami, więc yy, zobaczymy, jak wyjdzie teraz, jeżeli chodzi o zarobek. Fajnie by było, jakby więcej tych klientów przychodziło. Co prawda było sto dwadzieścia cztery. Ja w ogóle cen nie sprawdziłem, słuchajcie, znowu będzie jakaś, mm, jakiś problem, bo cen nie sprawdziłem do końca. Nawet nie wiem, czy teraz w ogóle sprawdziłem. On chyba do mnie przyjdzie? Przyszedł. Jedną rzecz kupi-, kupujesz. Ty, co to ma być? Złoty dziewięćdziesiąt jeden, wiesz co? Byś się wstydził. Ja cen nie sprawdziłem. Chyba. Ja sobie zawsze robię tak, pyk. Już tam idę. Szybciutko sobie sprawdzimy. Na razie widzę, że git, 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 git. Ja nie, chyba nie sprawdziłem.
Co to, to ceny takie niskie? I dlatego on był chyba zadowolony, niezadowolony, bo cena była za wysoka. Ty, zobaczcie, nie ma. O, tu są dopiero. No, tutaj troszkę zadowoleni byli, bo była cena niższa. Okej, jak sami widzicie, właśnie ten grosz dwa maksymalnie mam taniej. O, tutaj jeszcze mamy dwa, dwa siedemdziesiąt trzy, dwa siedemdziesiąt dwa. No i tylko dwie rzeczy widzę. To i tak muszę sprawdzić później. Już idę do, do pana. Tu, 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 tu. O, kupili te kole, czy to jest jakiś ten sześciopak? sto trzynaście, no to, to, to rozumiem. Yy, I do widzenia. A pan co przyszedł tutaj? Parę rzeczy, tak? Dobrze, wyliczone, nie wyliczone, to jest dziewięćdziesiąt trzy chyba. Yy, tak. Dobra, dam mu trochę w drobnych, masz. Oho. A, wiedziałem, że to sześciopak. Czyli nie ma. Czyli już jeden klient niezadowolony, pewnie było ich więcej będzie. Ale pan jajów bierze, no. sto trzydzieści trzy, ale jednak widać, że będzie ciekawa. Ciekawy wieczór. Mm, dobra, co my tu mamy? osiemdziesiąt trzy. No dlaczego pani nie ma wyliczone? Halo, co to ma być? To jest pięćdziesiąt czy sześćdziesiąt? sześćdziesiąt dwa, tak? Dobrze, ale pani za sto, za sto szesnaście, dwieście pani, dwusetką pani zapłaciła. No, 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 widzę, że pani się powodzi. A pan kartą. pięćdziesiąt cztery sześćdziesiąt tylko, no dobrze. Mamy dwanaście trzysta prawie. Pani do mnie idzie. O, pani papier kupuje i alkohol. O, widzę, że też na, na bogato sto pięćdziesiąt siedem złotych, więc trzy złote pani wydaje. No, to mi się podoba. Kurde, ale będzie pani miała imprezę. dwadzieścia osiem, sześć, sześć. O, jakiś nowy gościu, pierwszy raz go widzę. Ty, pierwszy raz takiego gościa widzę. To jest niebywałe. O, idzie do mnie? Nie. Co pan kupi? Gdzie pan poszedł? Tu gdzieś pana widziałem. O, jest. Ale pan kupuje. Ciuciu. O. I coś słodkiego. Kurde, jak tych nie ma tych, yy, no, yy, jedenaście. Jak nie ma, mm, no, normalnych opakowań, to tak dziwne te nazwy są. Dobra, trochę brudny sklep jest. Mam nadzieję, że nikt nie przyjdzie. Tu jest brudno. Kurde. O, właśnie, o wilku mowa. Poczeka chwilę. Muszę szyby umyć, bo chyba szyby mam brudne. A to pani, przecież pani już przechodziła, to pani nie szła obok czasem. cztery dziewięćdziesiąt dwa. Ojej, za dużo dałem pani. Muszę pani to zabrać. Tak pani dam, dobra? Będzie pani miała trochę w groszach. Eee, dobra, umyjmy troszkę sklepik. O, ładnie, ładnie wieczorkiem. Pyk, pyk, pyk. Tutaj ładnie, ładnie, ładnie. Pyk i pyk, i pyk.
Dobra. Posprzątajmy sklep, bo później nie będzie czasu. O, tutaj ładnie, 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 ładnie. Pięknie się to prezentuje. Pięknie. No, dobra. Zaraz zobaczymy. Mamy czternaście, piętnaście tysięcy, słuchajcie, więc tak naprawdę, no dyszka, dziennie dyszkę zarabiam, koło dyszki zarabiam. Więc to jest tak naprawdę, no, dziesięć tysięcy dziennie. Do tego pięć tysięcy staram się utrzymywać wydatków, jeżeli chodzi o e, asortyment. No i plus opłata kasjerów, no i ten kredyt tam, co mi tam pozostawał, te też te, za, za, za całe te, no to tak cztery, trzy tysiące dziennie wychodzi. Jakbym, kurde, ich pousuwał, słuchajcie, i tylko zatrudnił takich, o, dwóch łebków. To usunąć, bo ich tak naprawdę biorę, oni ode mnie biorą osiemdziesiąt albo dziewięćdziesiąt. Razy cztery, razy trzy, to jest tego trochę, słuchajcie, dwieście dziennie, tak można liczyć. <clears throat> A jakby wprowadzić tak samo obsługowe i dać jednego gościa lub dwóch, nie, tam jest ich tylko dwóch, no to na, na spokojnie, ja zawsze mogę dochodzić, nie? Ja zawsze mogę dochodzić i im pomagać. Też nie jest głupie, słuchajcie. Pousuwać tych, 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 dać tu jakieś regały. Powiedzmy kasy samoobsługowe zrobić na jednej stronie, tylko tutaj o. A tutaj dać jakieś lodóweczki, żeby to ten towar lepiej się tu komponował, co prawda. To też nie jest głupie. No i tych ludzików bym musiał, kurde, oni się, oni są potrzebni, bo oni ten towar wykładają, ja tego nie muszę robić. Dobra, zakończmy ten dzień, zobaczmy, jak zarobiliśmy. sto osiemnaście już klientów było, więc osiem tysięcy siedemset zarobiłem, pięć tysięcy sześćset wydatków plus tutaj za te moje rzeczy, które miałem, plus obsługa. No i dwa tysiące niecałe zarobiłem, więc ten przychód jest bardzo mały, to w zależności od dnia oczywiście i od klientów. To jest właśnie dziwne, sto osiemnaście, sto dwadzieścia cztery. Niektórzy to widziałem, że mieli sto pięćdziesiąt, dwieście, nawet dwieście pięćdziesiąt. Ale to chyba im dalej, tym chyba lepiej. Ale ja tak naprawdę mam już ten poziom trochę rozbudowany, oczywiście na maksa. Jak sami zauważycie, u góry mam przecież maks. No i oczywiście czternasty poziom licencji chyba już nawet. Tak jest. Znaczy licencji nie powiem, no bo zostały tylko cztery, ale tu mam czternasty poziom rozbudowy. Więc teraz będziemy szli z rozbudową w tamtą stronę, więc tak naprawdę zostały mi jeszcze raz, dwa, trzy, cztery. I sklep mam cały. No dobra, cztery plus do tyłu jeszcze. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. No i piąty jakiś jest tutaj. Trzy, sześć, dziewięć, no. Więc tak to wygląda, słuchajcie. Jak macie jakieś pomysły, dawajcie mi znać, jeżeli chodzi nawet o rozbudowy, o, bardziej o tych klientów, jakbyście wiedzieli, to byłoby git. E, no. Są jakieś również symulatory, gdzie można prowadzić supermarket i grać z, z widzami, więc też fajna sprawa. E, ja sobie wejdę tutaj szybciutko, że ceny sprawdzę, no i na tym zakończę, słuchajcie, ten e, odcinek. Tak to mniej więcej właśnie u mnie wygląda, jeżeli chodzi o sklep, o rozbudowę, o asortyment, o roz-, rozstawienie wszystkiego.
Yy, więc yy, no tyle wam mogę tylko powiedzieć. A tu już zmieniłem cenę. No i tylko tych klientów nie ogarniam, słuchajcie. Czemu ich jest tak mało? Przecież trzy się zmieniły. Czemu mi tylko jedna weszła? Halo, gdzie jest reszta? Dwie były, trzy były chyba zmiany cen. W dół poszły chyba wszystkie. A ja tylko widzę jedną, widzę, którą zmieniłem. Albo mi nie pokazało, albo coś. I dlatego te ceny się potem nie zgadzają. Tu widzę, że jest git. Ważne, że te duże się ceny zgadzają, bo to jest najważniejsze, żeby tutaj kupowali. Eee, tu widzę, że jest ładnie, ładnie, ładnie. Tutaj gitara. Tutaj przy tych zmianach jest dobrze. Dobrze, dobra, reszta będzie chyba już git, zobaczymy później. Dobra, słuchajcie, na tym sobie zakończymy e, odcinek. No, więc e, do następnego. No i lecimy dalej, słuchajcie. Bawcie się dobrze. O, ja sobie tutaj zminimalizuję. Dobra, trzymajcie się i dzięki za to, że byliście. I do następnego. Hej!